Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Dziś o obchodach tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski w naszym mieście, w Żninie, a także o codziennej działalności Muzeum Ziemi Pałuckiej, a na ten temat oczywiście nie z kimś innym jak z panią dyrektor. Jest ze mną Krystyna Patyk. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, właśnie zacznijmy od tego, kiedy ruszyły przygotowania. Przygotowania do tego, do obchodów, o których wspomniałem, tysiąc pięćdziesiąta rocznica Chrztu Polski. Od kiedy państwo się przygotowują? Bo o tym, co państwo przygotowali, to za moment.
Mhm. Nasze przygotowania tak zaczęliśmy, konkretnie zaczęły się od trzy tygodnie temu. Powiedzmy, że zaczęły się pierwsze rozmowy z grupą inscenizacyjną, która będzie nam przedstawiać chrzest Polski. Też był planowany spacer po średniowiecznym Żninie i właśnie od trzech tygodni zaczęliśmy tak konkretnie już planować to.
Mhm. Konkretnie co będzie się działo? Wspomniała pani o spacerze.
E, tak, piętnastego kwietnia, czyli już jutro o dziewiętnastej zaczynamy spacerem po średniowiecznym Żninie. O godzinie dziewiętnastej będzie zbiórka pod basztą. Spacer e, poprowadzi nasz Michał Woźniak, który opowie nam, jak Żnin wyglądał w okresie średniowiecza.
Mhm. Jakie jeszcze atrakcje w związku z tym obchodami?
E, tak, na drugi dzień, e, czyli w sobotę o godzinie czternastej e, będziemy te obchody zaczną się mszą świętą w intencji Chrztu Polski w kościele Świętego Floriana. Po mszy e, będzie uroczyste przejście na e, Plac Wolności i pod basztą odbędzie się inscenizacja Chrztu Polski, która rozpocznie się wybiciem przez włodarza miasta pierwszej monety okolicznościowej upamiętniającej chrzest Polski.
Mhm.
Później przybędzie Mieszko, Mieszko i Dobrawa i zacznie się inscenizacja Chrztu Polski.
Mieszko i Dobrawa. Myślałem, że oni nie żyją.
<laughs> Wcielą się, wcielą się w tą Mieszka i Dobrawa uczestnicy tej grupy rekonstrukcyjnej i przedstawią nam, jakie, jakie oni mają wyobrażenie, jak ten chrzest wyglądał.
<laughs> Kto się wcieli w rolę oczywiście księcia i... Mhm.
Bo też wiemy z historii, że są różne opisy tego wydarzenia.
Mhm.
Oni przedstawią nam własne, jaki oni mają pomysł na to.
Mhm.
Potem, potem rozpoczną się konkursy dla mieszkańców, na przykład średniowieczny strongman, konkurs sceniczny o najsilniejszego mieszkańca. To będzie dźwiganie kolczug na czas.
O, to ciekawe.
E, tak.
Kto może wziąć udział? Tylko dla dorosłych, czy również dla młodzieży?
To będą, podejrzewam, że jeżeli tutaj to dorośli i młodzież, bo dla dzieci będą też inne. Będzie Zerwij kaptur, konkurs sceniczny dla publiczności też, czyli cięcie głów kapusty na czas.
W każdym z tych konkursów są też przewidziane drobne nagrody. Potem będzie prezentacja pokazów walk wojów w kręgach, pokazy walk, rzemiosł, konkurs rycerskich gier, zabaw średniowiecznych. Prowadzone to wszystko będzie, to ciekawe, przez rycerza. Taki moment.
Mhm, mhm, okej.
Mhm.
Okej, rycerz konferencjer.
Konferencjer, tak. To śmiesznie to wygląda, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Tak jest. Mhm. No trudne zadanie. W hełmie prowadzić wydarzenie to trudne zadanie. Chyba że bez hełmu. Zbroja waży kilkanaście kilogramów.
Kilkanaście kilogramów, <laughs> także zobaczymy.
<laughs>
No, będzie to ciekawe na pewno.
Co jeszcze, pani dyrektor? Co jeszcze państwo przygotowali? O czym jeszcze warto pamiętać? Gdzie powinniśmy jeszcze zaprosić słuchaczy?
Z naszej strony na Chrzest Polski to te dwie rzeczy.
Mhm, okej.
Mhm.
Powiedzmy też o takiej codziennej działalności, korzystając z tego, że spotkaliśmy się, bo kiedy zaglądamy na stronę Muzeum Ziemi Pałuckiej, to można wyodrębnić co najmniej trzy takie atrakcje, mianowicie zamek, skansen i basztę.
Mhm.
Mhm. Powiedzmy o tych poszczególnych atrakcjach.
I jeszcze Żnińska Kolej Powiatowa.
Tak jest.
Mhm.
Mhm.
Czyli tak, ja zacznę może od tego, co będzie się działo za tydzień dwudziestego czwartego i, znaczy dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego. Bierzemy udział w, w rozpoczęciu sezonu turystycznego województwa kujawsko-pomorskiego. W dniu dwudziestym trzecim będzie to darmowe zwiedzanie magistratu i, i baszty. I wieczorem o dziewiętnastej też spod baszty ruszy spacer po średniowiecznym Żninie. Natomiast dwudziestego czwartego będziemy brali, brali udział w takiej akcji Wszystkie drogi prowadzą do Wenecji. I będzie można tam się dostać na pieszo, z kijkami, rowerami, kajakami, stateczkiem. A my ze swojej strony ruszymy kolejką ze Żnina. Odjazd kolejki jest o dwunastej pięć. I tutaj mamy sto darmowych miejscówek, które można odbierać w magistracie, w biurze kolejki wąskotorowej oraz w informacji turystycznej.
Mhm.
Taki bilet uprawnia do przejazdu w tom i z powrotem na trasie Żnin-Wenecja, zwiedzania e, Muzeum Wenecji oraz małego poczęstunku, będzie tam ognisko z kiełbaską.
Mhm. Jasne.
Mhm.
I jakie jest zainteresowanie do tej pory?
To znaczy te, te bilety darmowe, znaczy bilety no, wstępu, będą do odbioru jutro.
Tak. Aha, od jutra.
Dopiero od jutra.
Mhm, mhm.
I to się pojawi na naszej stronie, tu też już powiedziałam, także zobaczymy, jaki będzie odzew.
Jasne. Jasne. Co jeszcze, pani dyrektor?
To by było to w kwietniu. trzydziestego ruszamy z sezonem i będzie tak, trzydziestego będzie Noc Parowozów w Wenecji i rusza o dwudziestej pierwszej P X. O dwudziestej pierwszej ruszamy, dwudziesta pierwsza trzydzieści jesteśmy w Wenecji, w której będą pokazy, e, tak jak co roku, Wenecka Noc z parowozami. O dwudziestej drugiej trzydzieści będzie powrót z powrotem do Żnina. drugiego maja mamy też, e, otwieramy e, w Galerii Małachowskiego w Magistracie wystawę w dziesiątą rocznicę śmierci pana Stosika, żnijanina.
Mhm.
Także tutaj też serdecznie zapraszam.
I warto dodać, pani dyrektor, że zarówno Noc Parowozów, jak i wystawa to części obchodów Dni Żnina.
Część obchodów Dni Żnina też będziemy mieli takie pokazy rycerskie w dniu pierwszego maja pod basztą.
Tak. Mhm.
I to też będą. I też pierwszego maja będzie spacer po Żninie, ale w tym okresie, w tym pierwszego maja ruszamy spod kościoła, spod kina Pałuczanin.
To jest niedziela, warto zapamiętać, drodzy słuchacze, już teraz zapraszamy.
To jest niedziela. Mhm.
A wspomniałem o Dniach Żnina, bo tak jak powiedziałem, to co państwo przygotowali wpisuje się w program obchodów Dni Żnina.
Mhm.
Dni Żnina potrwają do trzeciego maja. Przypominam, że jak już informowaliśmy na naszej antenie, wśród gwiazd muzycznych między innymi Kamil Bednarek i Zbigniew Wodecki. Pani dyrektor, jakie plany jeszcze na ten sezon nadchodzący? Na maj, na czerwiec może już coś wiemy?
To znaczy, jeszcze zapomniałam dodać, bo tu się kolega obrazi, trzeciego maja jest festyn rodzinny w Wenecji.
Mhm.
Bardzo serdecznie zapraszamy. Odjazd dziesiąta trzydzieści pociągu, jest tam bardzo wiele atrakcji przewidzianych.
Mhm.
Przede wszystkim takie między innymi rzut podkową, wbijanie gwoździa weneckiego, też będą nagrody. Fajna sprawa, warto przyjechać, warto być. Co, co jeszcze? Od dwudziestego szóstego maja do dwudziestego dziewiątego będzie u nas drugi zlot kolei wąskotorowych. W tym roku już potwierdzonych jest pięć parowozów, czekamy na następne. Ruszamy, to będzie zmieniony w ogóle rozkład jazdy i trzeba będzie wejść na stronę i zobaczyć. Pierwszy pociąg kursowy jakby będzie ruszał o dwunastej pięć, a dwudziestego szóstego na rozpoczęcie będzie parada, która rozpocznie się o dziewiątej, będą parowozy wyjeżdżać w stronę Wenecji, gdzie się ustawią i będą wracać o jedenastej trzydzieści z powrotem. Parada kończąca odbędzie się dwudziestego dziewiątego maja. O jedenastej trzydzieści zaczną parowozy wjeżdżać do parku nad jeziorem. Jednocześnie my kończymy paradą, a parada rozpoczyna obchody Dnia Dziecka.
Mhm.
Także tak połączyliśmy to w tym roku.
Połączone.
Mhm.
Wspomniała pani, że pięć potwierdzonych parowozów skąd przyjadą do nas?
Będzie parowóz z Frankfurtu, z Ilmenau i z Klütz.
Mhm. Czyli niemieckie.
Tak, czyli niemieckie. No, po prostu to są nasi najbliżsi sąsiedzi.
Mhm.
No.
Jasne.
Najtaniej im do nas dojechać.
Jasne, jasne. Dobrze, to zapraszamy na zakończenie. Jeszcze warto podać adres mailowy, tak żeby słuchacze mogli na bieżąco sprawdzać to, co, co się dzieje w Muzeum Ziemi Pałuckiej.
Adres mailowy, bardziej strona w w w kropka muzeum Żnin i czy Państwo wejdą na Ciuchcia Żnin, czy na Muzeum Żnin, zawsze otwiera się ta sama strona.
Tak, jedno i drugie, tak, jak najbardziej. Mhm.
Także mamy tam podstronę, gdzie każdy może sobie zobaczyć, co się dzieje aktualnie. I warto wchodzić na taką zakładkę z ostatniej chwili.
Aha.
Tam jest wszystko.
Dobrze, to zapraszamy, polecamy zakładkę z ostatniej chwili, a moim gościem była dyrektor Muzeum Ziemi Pałuckiej Krystyna Patek. Dziękuję za rozmowę.
Gość dnia Radia Żnin F M.